Lekka, zabawna i odkrywcza seria oparta na medycznych faktach. Trójka sympatycznych lekarzy dzieli się fachowymi radami, obala medyczne mity i sprawdza najnowsze odkrycia medyczne. Wnikliwie, a jednak z dużą dozą humoru.
Trudno nadążyć za ciągłym strumieniem często sprzecznych porad medycznych.
So how do we sort the science-based facts from the fake news?
Jak więc oddzielić fakty poparte nauką od fake newsów? Przedzieram się przez marketingową papkę, by określić, które środki, suplementy i leki mają udowodnione działanie, a które nie dają nic. Istnieją proste sposoby na to, by wprowadzić więcej aktywności w życiu codziennym.
Training is I can do it anywhere, and I mean anywhere.
Ćwiczenia można wykonywać wszędzie, ale to wszędzie. Poprawa sprawności serca jest osiągalna w 10 dni.
Oglądaj Pytania do doktora od poniedziałku do piątku o 10:55 i w weekendy o 15:55 w STUDIOMED TV.